Marcin Gortat świętuje czterdzieste urodziny ukochanej i przygotował Zanety Stanislawskiej nietypowa niespodziankę, zdjęcia. Nieco ponad dwa lata temu Marcin Gortat udzielił glosnego wywiadu skompromitowanemu Zurnaliscie, w którym przyznał, że nie trawi osób, którym wystawiaja swoja prywatność w mediach. Okazuje się jednak, że byle zawodnik N B A sam lubi od czasu do czasu pochwalić się na instagramowym profilu uroczymi kadrami w towarzystwie żony, Zanety Stanislawskiej. Uczucie polaczyło sportowca i ekspertkę Beauty już kilka lat temu. Para zaczęła spotykać się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Początkowo próbując ukryć swój związek przed światem. Wkrótce do mediów przedarły się informacje o kupnie ich wspólnego domu. Również skromny ślub Marcina i Zanety, który odbył się wiosna dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, został owiany tajemnica. Dziś małżonkowie ochoczo dzielą się z fanami pamiątkowymi zdjęciami ze wspólnych podróży i spontanicznych wypadów. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W środę media społecznościowe Marcina Gortata i Zanety Stanislawskiej obiegle fotki i filmy z celebracji czterdzieści urodzin bizneswoman. Odziany w granatowe koszule i spodnie w kratę koszykarz zabrał swoja ukochana na romantyczny obiad do klimatycznej restauracji w Orlando. Zaneta świętowała okrągła rocznicę narodzin w czarnej mini z głębokim dekoltem. czterdzieści, ale myśli jak trzydzieści i wygląda jak wczesna dwadzieścia. Jestem następny, to już za rok. Wszystkiego najlepszego w tym wyjątkowym dniu. Jestem szczęśliwcem, napisał pod wspólnym zdjęciem Gortat. O nie, teraz się wydalo, odpowiedziała żartobliwie na życzenia Meza Stanislawska. Gwiazdor N B A zadbał, aby urodzinowe przyjęcie pozostało na długo w pamięci jego ukochanej. Poza klasycznym zdmuchnięciem symbolicznej świeczki na torcie i uraczeniem się przepysznym drinkiem. Na Zanetę czekała jeszcze spora niespodzianka. Do stolika solenizantki podeszła w pewnym momencie dwójka mężczyzn. Jeden wręczył jej różę, a drugi zagrał specjalnie dla niej na akordeonie. Zaneta Stanislawska gra noga w rozciętej sukni na imprezie w rezydencji ambasadora U S A, foto. Raz w roku większość z nas świętuje ten wyjątkowy dzień, dzień naszych urodzin. Czasem symbolicznie. Czasem w gronie przyjaciół. Dla mnie to kolejny rok doświadczenia, wyzwań, spełnienia miłości i przede wszystkim wdzięczności. Mezu, cudownie jest z tobą celebrować ten dzień. Dziękuję wszystkim za pamięć i życzenia, napisała Zaneta pod urodzinowa fotka z Marcinem. Pudelek dolacza się do urodzinowych życzeń.